Siemaneczko, z tej strony Tuba, a w dzisiejszym odcinku 740 km, przepraszam, 750 km z Kugoo Kirin. No i co się stało? No, powiem Ci, czy miałem jakieś problemy? No, panie kolego, luzy na śrubach. To były tak w zasadzie jedyne problemy, które się tutaj wyskoczyły, a luzy były tutaj na tych śrubach, które trzymają całą podstawę. I tu są cztery śruby, dwie z przodu, dwie z tyłu. Te dwie z przodu to jeszcze luz, można łatwo dojść, ale z tyłu no, trzeba zdjąć górę i odkręcić sprężynę. Sprężyna nie jest jakaś strasznie ciasna, palcami można ją założyć, więc tutaj nie ma z tym problemu żadnego, czyli nie ma strachu przed sprężyną, ale trzeba odkręcić dno i ten przedni plastik trzeba zdjąć. W tym miejscu jest sterownik i tam pod sterownikiem są nakrętki, które trzeba no, przytrzymać, żeby dokręcić te śruby, bo te śruby są na nakrętkach. Rozumiesz? No i też był, panie kolego, problem z luzami tutaj. Dodałem smaru oczywiście. To nie jest odpowiedni smar, ale tylko taki miałem. Śruba, która trzyma tutaj cały ten układ kierowniczy. Czy da rady to kliknąć? O, widzisz ta. No właśnie. I rozkładając to, widzisz tą szynę taką tutaj, tu jest taka szyna, nie? Rozkładając to, złamałem taką część plastikową, gdyż ta część po złożeniu ona wygląda tak. Właśnie wchodzi w tą szynę i ta część trzyma ci cały układ kierownicy, ten kawałek plastiku. Gdyż ten zacisk nie utrzyma. Nie. Bez tego nie ma szans. Tu się po prostu ślizga to wszystko. Możesz zakręcić na maksa, nic ci to nie da. Przynajmniej w moim przypadku. Aż tak zakręciłem, że aż śrubę troszeczkę nawet gwint przyczasnąłem, jak później odkręciłem. Zakręciłem na ultra mocno, nie? Nic to nie dało. Więc to jest w rurze właśnie sterowej. To się wkłada do środka i się przykręca śrubą, nie? Rozumiesz? O co chodzi? I teraz pytanie, gdzie takie coś znajdę?
Jeden serwis mi obiecał, że będą mieli pod koniec tygodnia, ale na razie bez odpowiedzi. W Chinach na Google nie znalazłem, na AliExpressie nie znalazłem, na Banggood'u nie znalazłem. Może producent to ogląda, czy dystrybutor, i może macie takie części, bo to jakby nie było, jest część must have. Bez tego nie ma szans. Bez tego jeździć, no to wiecie, można. Już nawierciłem dziurę, drugą, bo to było w tej dziurze. Nawierciłem drugą dziurę i włożyłem śrubę, ale jednak śruba nie ma odpowiedniej szerokości główki. Ma trochę za małą główkę, jednak trochę się przesuwa. Można byłoby to przewiercić całą kierownicę na strzał i w ten czas, no da się to zrobić. No ale nie chciałbym tak ingerować, aż to jest Kugoo na gwarancji, nie? Wiesz, no nie chciałbym aż tak przewiercać, póki gwarancja jest. W każdym razie taka pierdółka. Gdzie to dostać? Może jak wiecie, to napiszcie w komentarzu. Ewentualnie w opisie filmu będzie mail, to możecie napisać na maila. Poza tym żadnych problemów nie było z Kugoo. Ani nie złapałem gumy. Nic się poza tym nie uszkodziło. Światło przepięknie świeci. Takie światło, jakie jest w Kugoo przednie, to ten, który ma, widzisz, 3 razy większe te światła, nie ma szans. Nie ma szans. To jest taka petarda, że hej, ja nie wiem, to malutkie światełko jest rewelacyjne. Chętnie bym zamienił to tutaj. Dwa, ja bym takie jeszcze do dwa, no. Bo to jest kpina tutaj, co to jest w tym, ta, dziadostwo. Tu jest eleganckie. No i tyle. O, odpiąłem przez przypadek nawet ten tutaj hamulec. No. Tak? To jest hamulec? Tak. Także to trzeba będzie przypiąć, ale to już wiesz, to są drobnostki. Poza tym tyle, jeśli tego nigdzie nie znajdę, to nie wiem, no możecie złożyć mi ofertę. Ile na gwarancji od lipca hulajnoga? 1900 zł, jak ktoś w stanie jest dać, to sprzedaję i. Można płacić w krypto. W krypto 1850. O. Równowartość w złotówkach. Nie? Ethereum, BNB, USDT, Bitcoin, co tam chcesz. Wysyłasz na portfel i wysyłam ci Kirina. W sumie wolałbym osobiście. Nie chcę mi się go wysyłać, ale oryginalne pudełko mam, siedzenie mam, wszystko mam, gwarancję mam. Osobiście bym wolał. Wysyłanie trochę lipa. Trzeba by go składać. W sumie mam oryginalne kartony, oryginalne wszystko. To nie byłby jakiś taki straszny problem. Ale wiesz, o co chodzi. No. Chyba, że go naprawimy. Będziemy jeździć dalej.
No i tyle. Historia prawdziwa. Ja tego zamykam. Jadę turbo tym. Jak to się nazywało? Turbo dynometr? Nie. No <laughs> nieważne. Jadę tym zrobić testy GoPro. Mhm. A to już w następnym odcinku. Pozdrawiam i polecam.